Szanowni Państwo, teraz kilka słów na temat takiego prostego filtru morfologicznego, który działa na obrazie i zajmuje się antyaliasingiem. Specjalnie dla tych, którzy mogą nie wiedzieć, co to jest, przygotowałem, a raczej wyszukałem taki artykuł na Wikipedii, który już od 2013 roku wymaga zweryfikowania, bo nie wiadomo, czy mówi prawdę, ale możemy tutaj przeczytać, że antyaliasing, z angielskiego anti-aliasing, jest to zespół technik służących zmniejszeniu liczby błędów zniekształceniowych, czyli aliasingu lub schodkowania obrazu. Aliasing tu mamy w poddymku podpowiedź, że to jest zjawisko polegające na zniekształceniu obrazu w wyniku zbyt małej częstości jego próbkowania. <gasps> Schodkowanie obrazu to jest nieformalna nazwa dla artefaktów w grafice rastrowej polegającej na nienaturalnym odwzorowaniu ukośnych krawędzi linii. No i właśnie takie schodkowanie mamy tutaj narysowane. Zrobiłem w Gimpie obrazek, narysowałem kilka kresek i mamy schodkowanie aż miło. Widzimy, że jest to czarna kreska na białym tle. No i jeżeli jest to ukośnie kreska pod kątem 45 stopni, to każdy piksel jest elegancko czarny i kolejny, i kolejny i tak dalej. Więc to jest najcieńsza linia chyba ukośna, którą można byłoby narysować, pomijając jakieś tam techniki kuglarskie. Natomiast najlepiej wygląda taka linia oczywiście rysowana w pionie. No i teraz jest taki nodzik, żyje on sobie w Blenderze w filtrach i to jest pierwszy filtr w zasadzie wykluczywszy tego blura, który robi właśnie antyaliasing. Więc zobaczcie, oryginalny obrazek już widzimy, jest wczytany, natomiast po antyaliasingu wyglądają te kreski w taki sposób. Więc ogólnie rzecz biorąc, już tak bez większych żartów, to jest taka technika, która polega na takim częściowym zniekształceniu obrazu, które na celu ma uniknięcie innych zniekształceń, czyli dodaję pewne piksele, czasami je rozmazuję, czasami je trochę pojaśniam, po to, żeby z pewnej odległości oglądany obrazek wydawał się bardziej gładki, żeby nie był właśnie taki schodkowy. No i to szczególnie mocno widać wtedy, kiedy mam na przykład taką krzywą jak tutaj. Widzimy, że są naprawdę takie kreski bez ładu i składu narysowane pod pewnym kątem. Jeżeli zrobię taki antyaliasing, to się to troszeczkę tak jakby wypełnia. No i ponieważ jest to grubsza kreska, to ona jest rysowana jaśniejszymi pikselami, żeby z daleka uszło w tłoku i żeby się wydawało, że to jest rzeczywiście linia na ukos. Nasz mózg ma taką smutną w sumie cechę, że potrafi właśnie z pewnym przybliżeniem obserwować rzeczywistość i on po prostu z pewnej odległości nie zobaczy, że to są 4 piksele w różnych odcieniach, tylko będzie mu się wydawało, że to jest jedna ukośna kreska, całkiem ładnie namalowana. No i teraz spróbujmy się odsunąć od tego, nacisnę V i jak zobaczycie, z pewnej odległości te kreski zaczną wyglądać już tak, powiedzmy sobie, całkiem przyzwoicie, na przykład teraz. Teraz jak na nie patrzę, nawet jeszcze trochę mnie, jeszcze bardziej się odsunę, nie wiem, czy to widać na ekranie u Was, na Waszych urządzeniach. No, te kreski są mniej lub bardziej sensownie narysowane. Teraz jak popatrzę w ten sposób, można powiedzieć, że również je widać, nawet może troszkę wyraźniej, ale jednocześnie nie są takie zbyt ładne. Gdyby to były jakieś czcionki na przykład, czy jakieś wąskie elementy na ekranie w Windowsie waszym, czy w Linuxie moim, no to wtedy mielibyśmy No, nie za dobre takie doświadczenia, nie? Natomiast jak jest takie troszeczkę rozmyte to wszystko, to wydaje się, że wygląda trochę lepiej. Teraz te parametry, które tutaj mamy, to są parametry, które pozwalają sterować troszeczkę tym zniekształceniem dodawanym do obrazka i tym takim wygładzeniem linii. Popatrzcie na przykład na tą linię pionową. Ona dostała takie, widzicie, pojaśnienia na końcu, chociaż w zasadzie nie powinna ich była dostawać, no ale tak to właśnie działa. Jeżeli threshold zmienię na zerowy, to będę miał wynik taki. Zobaczcie, że przyciemniają się te końce tutaj. Bardzo ciekawe. Zobaczcie, co też wyszło z tego, jaki tutaj mamy zębaty kawałek linii. No i teraz jak threshold będę powiększał, to on będzie oczywiście wpływał na to, jak będą te algorytmy pracowały i z ich obecnymi ustawieniami będziemy mieli taki, a nie inny efekt. Kontrast limit mogę zmniejszyć, jak dam 0, to oczywiście nie będzie w ogóle nic działało, a później można ten kontrast troszeczkę powiększać. Będzie trochę inaczej też łapał filtr. No i można też zrobić zaokrąglanie rogów. Tutaj nie mam dużo rogów, ale widać, że jak przesunę na krańcowe wartości, to ten obrazek się jednak lekko zmienia. To jest po prostu taki efekt, który powoduje, że tego typu rogi w pikselach gdzieś tam będą delikatnie rysowane tak, żeby z daleka wydawało się, że są zaokrąglone. Ot i taka sytuacja. Więc już wiemy, do czego służy anti-aliasing filtr.